Witam na kanale Marek Meram. Będę mówił o języku. Oczywiście to zupełnie nieważne szczegóły i czepianie się, ale jednak. Jest tyle ważniejszych rzeczy, na przykład promocja w sklepie, ale jednak. Na poziomie podświadomym język mocno wpływa na nasze funkcjonowanie na co dzień. Podświadomie określa nasz każdy dzień. Pierwsza sprawa. Nie istnieją takie słowa jak ludziom, domom, drzewom, problemom i tak dalej. Istnieją tylko ludziom, domom, drzewom, problemom i tak dalej. Końcówka om jest normalną i poprawną końcówką rzeczowników w liczbie mnogiej, w przypadku gramatycznym, który się nazywa celownikiem. Ludzie, którzy nie wiedzą, co mówią, wymawiają ludziom, domom, drzewom, żeby nie popełniać błędów, jak nasz umiłowany, błyskotliwy były prezydent Lech Wałęsa, który mówił i chyba nadal mówi, robią, idą, strajkują, w totka wygrywają, zawsze rację mają. Tymczasem obie końcówki, on i om, są normalnymi końcówkami, tylko że w innych sytuacjach i w innych słowach. I teraz bardzo ważne, o co mi głównie chodzi. To nie jest tak, że ludzie zaczęli stopniowo, błędnie mówić domą, drzewą, problemom i tak dalej. Nie. To się rozpowszechniło nagle w dwa tysiące dziewiętnastym albo dwa tysiące osiemnastym roku. Na YouTubie, w innych mediach. Dziwne. Jak jakaś zbiorowa hipnoza. Pokazuje mechanizmy funkcjonowania społeczeństwa i mechanizmy manipulacji tym społeczeństwem. Wszechświatowa, straszliwa zaraza od dwa tysiące dwudziestego roku i
Maseczki. Maseczka to, maseczka tamta.
Tak jakby to było coś przyjemnego, miłego, fajniusiego, słodkiego. Maseczka to jest z ogórków, to na twarzy to maska, szmata, kaganiec. Mówienie słodkiego słowa zaszczepia w podświadomości, że to niby coś przyjemnego, miłego, fajniusiego i tak dalej.
maseczka Maseczka, masunia, masiunia, masiusiunia.
Ale co ja tam wiem, czepiam się. Wszystko jest w porządku i słodko. Słodusio. To przecież nieważne.
Stalin, komuniści, bolszewicy chcieli zapanować nad językiem, żeby zniewolić ludzi. Przekręcali znaczenia słów. Pokazał to Orwell w książce Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, gdzie na przykład Ministerstwo Odprowadzenia Niekończącej się Wojny nazywało się Ministerstwo Pokoju. Ministerstwo od nachalnej propagandy, bezczelnych kłamstw i fałszowania historii nazywało się Ministerstwo Prawdy i tak dalej. Wulgarne słowo oznaczające prostytutkę, czyli K U R W A. To słowo rozpowszechniło się w Polsce po drugiej wojnie światowej, razem z przejściem prymitywnych sowieckich żołnierzy. To słowo mentalnie upodabnia nas do bolszewickiej dziczy, która niszczyła Polaków, kradła, mordowała i gwałciła, na przykład w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym i po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. A podobno Polacy tak nie lubią Rosji. Tak więc jeśli ktoś uważa się za Polaka, ale używa tego słowa, to składa hołd bolszewickim katom, sowieckiemu motłochowi, tym, którzy wyrżnęli polskich patriotów, na przykład żołnierzy wyklętych, niezłomnych. Inne słowa, częste, ale używane bez sensu. Kiedy ktoś chce brzmieć mądrze, w cudzysłowie, to używa takich słów jak niejako, swoisty. To wycofywanie się z jasnego powiedzenia, o co chodzi, ukrywanie się za ogłupiającą mgłą. Na swoiste śniadanie niejako zjadłem swoistą bułkę. Dalej. Jakby, troszkę, gdzieś tam, nie do końca. Kiedy jak owce ulegamy presji tej politycznej poprawności, żeby nic nie krytykować, niczemu się nie przeciwstawiać, wszystko akceptować i jeszcze mówić miękkim i mdlejącym głosem, to stajemy się ludźmi, którzy nie potrafią odróżnić rzeczy od siebie, którzy nie mają własnego zdania, żadnych dążeń, bezkształtną masą, bezwolną breją, która nie wie czego chce, jest nikim. Chociaż tej brei wydaje się, że wyraża siebie i jest nowoczesna. Taką breją łatwo rządzić i wszystko jej narzucić. Jak sądzisz, czy nie tego chcą rządy na świecie? To nie jest tak, że się bez sensu czepiam. Mówienie miękkim, mdlejącym, słabym głosem to nie jest nieszkodliwe przyzwyczajenie, tylko bezczelnie narzucona niewolnicza moda. To zaszczepia w człowieku pewne cechy osobowości. Robi z człowieka bezwolną, miękką, ciepłą breję.
Napoleon troszkę umarł. Egipt leży jakby w Afryce. Dwa plus dwa to gdzieś tam cztery. Londyn nie do końca jest w Ameryce. W tym roku pierwszego maja wypada jakby pierwszego maja. Jan Paweł drugi pochodził z, że tak powiem, przepraszam za wyrażenie, nie chcę nikogo obrazić, Polski. Ma to sens? Takie zmiękczacze, jakby, troszkę, swoisty, pokazują niestety słabość, zagubienie, chaos i nieudolność w życiu. Tyle na nieważny temat. Dla naszego świadomego umysłu świat równa się język, równa się pojęcia, którymi się posługujemy, równa się słowa i gramatyka. Ale co tam, ważniejsza promocja w sklepie. No to, że tak powiem, cudownych jakby zakupów.